Przygodę związaną z przedmiotem biofizyka. A gamifikacja czy grywalizacja polega na tym, że gdzie się dało, powsadzałam pszczółki, mówiąc krótko, łącznie z tytułem. No i też taka krótka podróż w czasie, w którą już Kasia też nas przenosiła, a mianowicie no, trzy lata temu, właściwie tak gdzieś dokładnie w tej okolicy, w semestrze letnim na pewno. Wszyscy podejrzewam, tak jak tu jesteśmy, stanęliśmy przed taką, ta, taką sytuacją, takim wyzwaniem. Ciemne ekrany, widzimy tych studentów w postaci inicjałów, w postaci no, schowanych, fenomen bardzo częsty zepsutej kamery i taka atmosfera seansu spirytystycznego, tak, Tomku, jeżeli nas słyszysz, daj nam jakiś znak. No tak to mniej więcej wyglądało. Jak w tą atmosferę wpleść teraz zajęcia? U mnie akurat biofizyka, komponent wykładu i komponent laboratorium. Laboratoria zdalnie, z biofizyki, jak to robić. No, wiele, wiele przedmiotów, czy to na uczelniach technicznych, czy na, na kierunkach ścisłych albo przyrodniczych na pewno miało ten dylemat. No i na szczęście na uczelni pojawił się kto? <laughs> Asia. Asia, która z, przyszła do nas ze swoją, zrobiliśmy takie spotkanie, znaczy ona nas zaprosiła na to spotkanie i ze swoją opowieścią o kurkoinach, które po prostu ujęły moje serce i o w ogóle grywalizacji, o pomyśle. I wtedy te pszczółki zaczęły mi brzęczeć troszkę w głowie. Stwierdziłam, że fonetycznie biofizyka, biofizyka i tak dalej. I umówiłyśmy się z Asią na spotkanie u mnie. Usiadłyśmy nad taką dużą, białą, e, pustą kartką wtedy, żeby opracować po prostu no, samą, samą koncepcję gry. E, pierwsze pytanie, które Asia mi zadała, na czym ci najbardziej zależy w związku z tym przedmiotem? Jakie chcesz e, osiągnąć, jakie, co, co chcesz, żeby studenci po realizacji tej grywalizacji no, możliwie najlepiej rozwinęli? Bo że wszystko, to, to prawdopodobnie się to nie da, zwłaszcza w trybie zdalnym. No i ja też dosyć szybko znalazłam odpowiedzi i te odpowiedzi też na innych przedmiotach już tutaj przy innych grywalizacjach się pojawiały. Bieżąca praca z materiałem, systematyczność. Studenci, tak jak i my, przypuszczam, dziewięćdziesiąt procent osób na tej sali nie jesteśmy aż tak bardzo systematyczni i zdyscyplinowani, żeby się regularnie faktycznie do materia- z jakimś materiałem pracować i przygotowywać. A oczywiście nie chciałam, żeby ta sytuacja trzy doby przed albo dwie doby przed egzaminem zakuwamy, zakuwamy, nie wiadomo, czy rozumiemy, czy nie rozumiemy. Mój przedmiot biofizyka to sama nazwa już, fizyka w nazwie to już robi swoje. <laughs> Studenci na drugim roku tak naprawdę, tak, czwarty semestr, no to, to i, i w dodatku studenci, którzy nie wybrali kierunku fizyka, bo to jest albo inżynieria biomedyczna, albo matematyka. Więc ta fizyka nie jest dla nich jakąś tam niesamowitą pulą szczęścia i w dodatku jeszcze ten przedrostek bio to wcale nie ułatwia, bo była tam i kombinacja i fizyki, i biologii, i jakieś aspekty związane z medycyną, i jakaś tam chemia gdzieś w którymś momencie się pojawia, więc materiał taki od sasa do lasa, który musiałam jakoś no, w miarę atrakcyjnie sprzedać, przedstawić. Komponent związany z laborkami. W trybie stacjonarnym oddawanie laborek, raportów, które się rozciąga w czasie, po miesiącu na przykład oni dostają jakieś, przynoszą jakieś poprawki, sami mówią, że już nie pamiętają, jak to robili. No i, no i to jest ten problem, tak? Więc w trybie zdalnym nie spodziewałam się, że będzie jakieś przyspieszenie. Więc, więc ten aspekt pracy bieżącej, systematycznej, takiej, że, że będą chcieli, no po prostu będą, no to z mojej strony musieli, <laughs> ale, ale, ale sami chcieli, żeby to było. I pomyślałam, że coś jeszcze, coś jeszcze takiego, taka wartość dodana, coś może bardziej uniwersalnego, ta, te, te dobre emocje, które gdzieś tam w sercu się i w naszych głowach, te, te dopaminki, serotoninki i tak dalej, niech zaczynają buzować w związku z tym. No ale zadałam sobie też pytanie, na czym studentom zależy. Nie tylko sobie, ale i studentom zadałam, zadałam to pytanie. Odpowiedzi <laughs> krótkie, zwarte i gotowe. Dobra ocena to jedno. Jeżeli ma być jakiś rzeczywiście trudny, duży materiał, to ten czas, ten wysiłek niech będzie troszkę taki rozłożony w tym sensie, żeby im, to, żeby im coś ułatwić. Żeby im rzeczywiście tą systematyczność troszkę na nich może wymuszać, ale, ale niech oni po prostu uczą się, nie wiedząc nawet, że się uczą, tak? Niech oni pracują sobie, niech oni zdobywają jakieś kolejne rzeczy właśnie po to, żeby, żeby mieli z tego wszystkiego dobrą zabawę. I oni, i, i my poniekąd również. No i w efekcie tego usięścia wspólnego <laughs> nad tą kartką B M plus J M i y, oczywiście skład y, zespołu C N E, wtedy Magda Figura, której nazwisko też już się tutaj pojawiało, graficzka. Y, I w ten sposób prototyp Bee Happy, czyli dom dla pszczółki murarki. Y, wielu studentów mi później mówiło, że na moich zajęciach się dowiedzieli, że są takie pszczoły samotnice. Niekoniecznie te, które żyją w rodzinach i w ulach, tylko właśnie pszczoły samotne, dla których te domki, które teraz no, na szczęście już coraz więcej możemy znaleźć na, na terenie miast, są, są po prostu ważnym schronieniem, w którym mogą po prostu same składać jaja i, i nowe osobniki mogą się tam bezpiecznie wylęgać. Narzędzia, którym, którymi wtedy pracowałam, <laughs> zresztą do dzisiaj się oczywiście też nimi posługuję, platforma Moodle, e-nauczanie nasze. Excel, bo Moodle eksportuje oczywiście dane do, do na przykład w moim przypadku korzystałam z, z Excela, ale ten Excel był tak obszerny, bo tych składowych w moim kursie było łącznie tyle, że miałam sumowanie po pięćdziesięciu kolumnach z poszczególnych no, quizów i tak dalej. Za chwilę zobaczymy, co było. No ale przesympatyczne grafiki Magdy Figury tutaj naprawdę robiły robotę, a fabuła sprowadzała się do tego, że student na samym początku kursu dostawał taką pszczółkę, czyli po zrobieniu pierwszego jakiegoś pierwszej czynności typu przeczytał jakieś reguły gry na przykład i odznaka w Moodle'u, która się pojawia na jego koncie, smutna póki co na razie bezdomna, zziębnięta ta pszczółka, No ale po kolei kolejne tygodnie przynosiły kolejne efekty. Deska, arcyważne, bo to jest właśnie zaliczone laboratorium. Zaliczone jakieś ćwiczenie laboratoryjne tych desek, w zależności od tego, czy na kursie matematyki, czy na inżynierii biomedycznej było albo pięć, albo osiem. Z tych desek trzeba było zrobić domek. Oczywiście nie każda kupa desek jest domkiem, potrzebne są gwoździki, czyli oceny z wejściówek. Oprócz tego rurki trzcinowe, rurki bambusowe, szyszka mocy na przykład, jeżeli ktoś pozaliczał wszystkie quizy i dostawał, został dopuszczony do terminu zerowego. Więc to wszystko razem budowało taką atmosferkę, w której ta pszczółka robiła się coraz bardziej szczęśliwa i ostatecznie nawet jakiś gabinet sobie <laughs> można było zafundować w takim wirtualnym domku. Plansza, która przedstawiała cały semestr, wtedy tradycyjnie, później oczywiście kolejne ewolucje już, bo, bo w tej chwili już jestem po czwartej edycji, a przygotowujemy piątą jeszcze zupełnie zrewolucjonizowaną, można powiedzieć. Ale struktura mniej więcej treści i, i, i zawartość była bardzo taka konsekwentna, można powiedzieć. W których momentach czasami pojawiały się bi-zdania, bo mamy bibinary, bikłady, bitesty, labiki. Wszędzie, gdzie się dało, to bi znalazłam i nawet na mnie teraz Marcin mówi bigida. Do tego stopnia się <laughs> już zasymilowałam. No i na koniec zaliczony egzamin, to pszczółka pławi się w jacuzzi. Zwróćcie uwagę, że Magda tutaj nawet martini z oliwką pokazała, jak, jak to ten, ten dobrobyt pszczeli wygląda. A na koniec to ta, ta wartość dodana, to coś, co było takim rzeczywistym, bardziej namacalnym, to była taka, no, taki, taki mały evencik, który sobie w Dzień Dziecka, pamiętasz, Asiu, w Dzień Dziecka zorganizowaliśmy. Zaprosiłam naszych studentów do powieszenia takich domków, które na terenie kampusu i wysiania łąki kwietnej, więc ci studenci, oni byli tacy, tacy biedni po tym pierwszym semestrze zdalnym. Nie, nie było niczego tutaj na tej uczelni, na, w czym mogli uczestniczyć, więc oni chętnie przyjechali i, i razem z nami uczestniczyli w takim oto wydarzeniu i w tej chwili już na terenie naszego kampusu dwadzieścia takich domków wisi. A domki były w nagrodę wtedy, kiedy oni całą grupą działając osiągną pewien poziom siedemdziesiąt pięć procent zaliczenia testów do, to znaczy testów i, i laborek oczywiście, wszystkich tych składowych w kursie, do określonej daty, tak? Bo zależało mi na tym, żeby rzeczywiście był ten, był ten gdzieś taki pierwszy deadline właśnie z, łącznie z terminem zerowym, żeby to ich dyscyplinowało. Skutek był taki, że wyniki tej właśnie, można powiedzieć, ściągalności <laughs> tych, tych zaliczeń i tych, i tych raportów poprawiły mi się o praktycznie no, dwadzieścia pięć procent, bo wcześniej w wersji stacjonarnej te zaliczenia, laborek i tak dalej się ciągnęły i kiedy przychodziło do sesji podstawowej, to miałam mniej więcej jakieś siedemdziesiąt Zaliczeń takich, że, że można było już odhaczyć tych studentów i, i mogą sobie robić inne rzeczy. Natomiast tutaj w tym przypadku do dziewięćdziesięciu kilku procent już mi wzrosło w pierwszej edycji, także byłam z tego bardzo zadowolona. Studenci również, bo ankiety były, no można powiedzieć, nawet entuzjastyczne. To jest tylko jakiś tam wycinek z tego, co napisali, a, a, a nie, nie odsiewałam niekorzystnych ankiet, także nie cenzurowałam tego. Mój kręgosłup był trochę mniej zadowolony <laughs> z tego wszystkiego, bo jednak ten, te, te pliki w Excelu, które jednak co jakiś czas też ręcznie, tak jak Kasia, ręcznie sortowałam, ręcznie je tam odfiltrowywałam, wysłałam informacje. Owszem, odznaka się sama generowała w momencie, kiedy odhaczyłam, że, że zrobili określone rzeczy, ale ile mają rurek, ile mają rurek takich, śmakich, owakich, to wszystko musiałam gdzieś tam co tydzień, powiedzmy, raportować. Więc potrzeba numer jeden, żeby zredukować tą bikalterię, pomysł za, zastosowania czy, czy stworzenia aplikacji, którą właśnie tutaj z członkami tego zespołu opracowaliśmy, można już powiedzieć teraz, zamiast Moodle'a, aczkolwiek w Moodle oczywiście Moodle jest podstawową platformą, w której umieszczam te materiały, bo część staram się pracować też w niektórych momentach odwróconą klasą, czyli oni sobie sami przesłuchują pakiety SCORM, w których mam nagrane materiały i później sobie już na, te, na tych treściach pracujemy. Druga potrzeba, o której tutaj za dużo nie będę mówić, ale taka wersja dwujęzyczna materiałów, czyli bilingwalne materiały, po lewej stronie polski, po prawej angielski albo odwrotnie. Chodziło mi trochę o studentów erasmusowych, żeby też mieli te same materiały i żebym mogła z nimi po prostu na tym pracować, ale też i polskojęzycznych. Oni są dopiero na drugim roku, więc nie ma mowy, żeby przerzucić się nagle na wykład po angielsku. Oni fizyki po polsku nie rozumieją, mówiąc krótko, więc po angielsku <laughs> nie, nie ma się co łudzić. Natomiast siłą rzeczy, widząc coś, co jest tutaj gdzieś po polsku wyjaśnione na slajdach albo w instrukcji, zobaczą chociażby z ciekawości, jak to się nazywa po angielsku i sami mi później piszą w ankietach, że fajnie, że coś takiego jest, bo oni sobie mogą to wygooglować po angielsku, a masa materiałów, masa fajnych filmików jest właśnie po angielsku i oni wiedzą po prostu, czego szukać dzięki temu. Także to jest fajne. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to na Ideatarium będę miała plakat właśnie na ten temat <laughs> tych bilingwalnych materiałów. No ale wracając do nas, konkurs innowacji dydaktycznych, pierwsza edycja, przełom dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. I udało mi się właśnie taki grancik pozyskać, gdzie w połowie materiały bilingwalne, a w połowie właśnie aplikacja biofizyka, polsko-angielska gamifikacja uratuje świat. No i teraz za chwilę oddam, oddam podłogę, <laughs> tak po angielsku mówiąc trochę, oddam podłogę Marcinowi i pozostałym osobom. Natomiast zapowiem jakby jedną rzecz, ponieważ ta sielankowość tutaj tych szkółek Magdy Figury odegrała bardzo ważną rolę, bo wtedy ten czas był taki smutny dla nas wszystkich. Dla studentów też, oni się czuli tacy wyizolowani od, od uczelni. I, I te fajne, sympatyczne obrazki zrobiły swoją robotę. Natomiast, że, że sytuacja zapylaczy, ogólnie rzecz biorąc, sytuacja klimatyczna jest nieciekawa, to wszyscy sami dobrze wiemy. I teraz, myślę, postanowili troszkę skręcić w taką troszkę apokalip- czy postapokaliptyczną wizję w ramach tej, tejże aplikacji. Chociaż w dalszym ciągu jest, chodzi o zaopiekowanie się pszczółką, w dalszym ciągu chodzi o gromadzenie jakichś no, konkretnych materiałów, które umożliwią zbudowanie tego domku, wyposażenie tego domku, ale dodatkowo jeszcze grupa, działając też wspólnie i osiągając określony poziom realizacji swoich zadań, działa na rzecz realizowania poszczególnych misji i te misje takie proekologiczne typu debetonoza na przykład, tak się nazywają, będą właśnie tym efektem, który będzie powodował, że ten świat taki na początku bardzo taki szary i postapokaliptyczny będzie się stopniowo zazieleniał. I teraz idę, idę Marcinowi oddać mikrofon i slajderek.
Teraz ja. To ja nawet nie będę wciskał, albo może Daga od razu będzie klikać. Ja chciałem zacząć od tego, że mam minutę. Pierwsze dziesięć sekund przeznaczę na to, że dogadałem się z kolegą, który obsługuje zegar, że za talon na półkotapczan zresetuje i będziemy mieli nowe piętnaście minut. Jesteśmy umówieni. Ja mam bardzo krótkie zadanie, ale bardzo zaszczytne. Chciałbym powiedzieć o zespole, który pracował nad drugą, tak możemy chyba powiedzieć, Brygida mi znikła drugą, takim drugim dużym wcieleniem biofizyki. Ale poprzez przedstawienie zespołu też chciałbym podkreślić taką rzecz, jak bardzo wielowymiarowe i multi, czy też interdyscyplinarne są prace nad taką aplikacją. Ponieważ w zespole są Agata, graficzka, programiści, Agnieszka, Agnieszka i Przemek, projektant animacji, przepraszam, musiałem doczytać, jak Daga ładnie nazwała Maćka, którego dzisiaj z nami nie ma. Ja spinam tylko wątki, te wszystkie, które wymieniłem wcześniej i wątek, który w sensie merytorycznym, znaczy miejsce, w którym w sensie merytorycznym zbiegają się te wszystkie wątki działania, to jest praca specjalisty, od, specjalistki od U X i U I, o czym powie więcej za chwilę ona sama, czyli Dagmara Witka. Ja bardzo dziękuję.
To ja też bardzo, bardzo szybciutko, troszeczkę technicznie o U X-ie i U I-u. E, tylko krótko wprowadzając, powiem szybko, że em, To były jakby U X i U I są pierwszymi etapami tworzenia tej drugiej wersji aplikacji biofizyki. U I, czyli wszystko to, co użytkownik widzi, wszelkie zdjęcia, typografia, obrazy, ikony, a U X z kolei to wszystko to, co użytkownik czuje, kiedy obsługuje nasz produkt, czyli kiedy już jest na tej stronie i doświadcza różnych emocji i odczuć. I to wszystko, czyli wygląd, czyli U I i użyteczność, czyli U X, składa się razem na produkt, czyli tą naszą biofizykę. I początkowo to, od czego zaczęliśmy, to był przede wszystkim właśnie U X, czyli stworzyliśmy sobie personę takiego studenta, który będzie korzystał z tej aplikacji i całkiem dogłębnie go zanalizowaliśmy. I tutaj głównym, głównym problemem było przede wszystkim to, że kiedy student będzie wchodził na stronę, to będą takie najgorsze punkty styczności z tą aplikacją, czyli najbardziej ryzykowne, kiedy będzie musiał poznać się z mechanizmem strony. I idąc dalej za ciosem, zrobiliśmy tak zwany user flow, czyli ścieżkę użytkownika, którą będzie się poruszał po aplikacji. I tutaj staraliśmy się, już wiedząc o tych ryzykownych punktach styczności, staraliśmy się znaleźć takie metody, by te ryzykowne punkty styczności były jak najmniej bolesne dla użytkownika, by aplikacja była jak najbardziej e, intuicyjna. E, I tutaj e, kończąc już o U X-ie, e, najważniejsza była dla nas, taką konkluzją była dla nas konwersja w U X-ie, czyli taki nadrzędny cel, który chcemy, żeby użytkownik osiągnął, i dla nas takim celem było konsekwentne i regularne dokonywanie zadań w aplikacji, co skutkować będzie nauką, która będzie po prostu, efekty tej nauki będą trwałe. Pozostałymi celami takimi głównymi był dla nas wzrost motywacji do nauki przez studentów i zwiększenie atrakcyjności zajęć. I jako że już od samego początku wiedzieliśmy, że ta aplikacja to będzie masa pracy, zarówno mojej, jak i Agaty graficznej, jak i programistów i mnóstwo spotkań, to postanowiliśmy zrobić tak zwany style guide, czyli takie moduły, które mogą być powtarzalne. I między innymi są to właśnie style typograficzne, system siatki, na której została oparta aplikacja, kolory, ikony, różnego rodzaju zadania typu na przykład drag and drop i tak dalej. I dzięki temu, że stworzyliśmy taki style guide, będziemy mogli ten core, jakby trzon tej aplikacji powielać, być może w różnych innych grywalizacjach. No i już przechodząc do końca, teraz ta warstwa wizualna, U I design, stworzyliśmy wersję na mobila i wersję desktopową. Tutaj widzimy przykłady ekranów mobilowych, onboarding, który wita użytkownika i przykłady ekranów, kiedy przychodzi on do różnych aktywności, panel, profil użytkownika, czyli włącznie na przykład z różnymi progress barami i takimi elementami, które pokazują, ile już użytkownik się nauczył, i wersja desktopowa z główną planszą gry. Po prawej stronie widzimy tą, która, którą zastaje użytkownik, czyli tą pseudoapokalipsę, i po drugiej stronie już widzimy, kiedy użytkownik, jak wygląda plansza, kiedy użytkownik wykona swoje zadania. No i jeszcze kilka ekranów na koniec. Dziękuję bardzo.